Ten rok był debiutem posłanki przy ulicy Wiejskiej.
Które udało się w okresie 5 lat zrealizować.
Po okresie zapoznawania się z procedurami, które obowiązują w parlamencie, Zofia Czernow podsumowuje swoją aktywność.
Opisany, przedstawiony w tych materiałach.
Jej oczkiem w głowie jest doprowadzenie do finalizacji powstania aglomeracji jeleniogórskiej.
Wspomniana przeze mnie sprawa wdrażania ustawy o porządku i czystości sprawą. Pracuję w dwóch komisjach, w Komisji Finansów Publicznych i w Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, gdzie te dwie komisje łącznie odbyły w ciągu roku 176 posiedzeń, a szczególnie tych posiedzeń było najwięcej w Komisji Finansów, która ma bardzo dużo spotkań z racji zajmowania się nie tylko uchwalaniem budżetu, ale też analizą realizacji. Tym bardziej, że pracuję w podkomisji stałej dotyczącej kontroli realizacji budżetu.
Posłanka złożyła 21 interpelacji i zapytań poselskich, głównie na temat inwestycji i drogownictwa, ale także w zakresie niwelowania szkód po nawałnicy, która nawiedziła Kotlinę Jeleniogórską.
Znalazłam się w grupie 10 posłów, którzy nie opuścili żadnego z głosowań w ciągu tego roku, a było tych głosowań ponad 1070. Także no, myślę, że jest to taki powód do pewnej satysfakcji, że starałam się uczestniczyć we wszystkich, nie tylko posiedzeniach, głosowaniach, a także w komisjach, bo no, czuję odpowiedzialność przed wyborcami za to, że powierzyli mi tak ważne zadanie dla tego regionu.
Podczas konferencji Zofia Czernow wspomniała także o założonym przez siebie parlamentarnym zespole karkonosko-izerskim, na posiedzeniu którego podnoszone są tematy dotyczące bezpośrednio naszego regionu.
W tym zespole zajmowaliśmy się ostatnio po pierwsze sprawami powodzi, następnie problemem wdrażania ustawy o czystości i porządku w gminach. W tym celu zaprosiłam wójtów i burmistrzów do Sejmu, gdzie wspólnie z Ministerstwem Ochrony Środowiska dyskutowaliśmy, jak pomóc samorządom we wdrożeniu tej ustawy. I no, jestem połowicznie usatysfakcjonowana wynikami tego posiedzenia, ale uważam, że praca tego zespołu, która w tej chwili będziemy zajmować się bardziej promocją i problemami turystycznymi.
W planach posłanki Czernow są regularne wizyty w Jeleniej Górze ministrów i innych wysokich rangą funkcjonariuszy państwowych.